Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku zrobimy super reakcję na filmy mojego tatusia.
Coś powiem na starcie.
W sumie to nie wiem co, ale coś na pewno fajnego. Zapraszam Was wszystkich do łapkowania i subskrybowania. Jesteście super, pa. A teraz oddaję głos tatusiowi.
Siemanko, dzisiaj ja was witam, ponieważ dzisiaj dla mnie jest bardzo ważny dzień. O siedemnastej trzydzieści wypuszczam swoją pierwszą solową nutę, odkąd dołączyłem do Genzie. I dodatkowo wracam też wreszcie na swój kanał, gdzie filmy będą się pojawiały raz lub dwa razy w tygodniu. Zobaczymy. I jeszcze jedna ważna rzecz. Mam dzisiaj do was gigantyczną prośbę, ponieważ w pierwszym linku w opisie i w przypiętym komentarzu znajdziecie link do mojego kanału. Proszę, wpadnijcie, zostawcie suba z dzwoneczkiem i jeżeli dobijemy sześćset pięćdziesiąt tysięcy do końca tego miesiąca, brakuje tylko pięćdziesiąt tysięcy, to w kwietniu będzie kolejny fajny numer. Dużo to dla mnie znaczy, cześć i czołem. A i właśnie, jednak jutro będą wyniki tortu.
Jestem ciekawa po prostu tej przemiany, jaką, e, jaką przeszedłeś po prostu.
Oj. E, zareagujemy też na kilka piosenek, które robiłem na początku, które nie wszystkie były publiczne.
Ja? Serio? Na takie totalnie ukryte też?
A tak.
To widzowie, dla was też jest sneak peek.
Wow. No, wszystko.
No one miały tak po cztery pięć tysięcy wyświetleń.
Usłyszymy dzisiaj coś nowego?
Możliwe. Pierwszy odcinek, uwaga, zagrajmy w Happy Wheels, odcinek dwa, What the fuck i lagi.
To.
Taki tytuł.
To jak PewDiePie.
To wszystko to jest na publiku.
Nadal?
Tak.
Jak to?
Bo zapomniałem pasów dodać do konta.
I widzowie mogą to znaleźć normalnie.
Tak. To w ogóle nie jest śmieszne i po prostu reagujemy na coś, co jest cringe'owe i to jest najgorsze uczucie na świecie, bo ja na przykład...
Najlepsze!
O!
Witam! Happy. O, ostatnio skończyliśmy na Nie!
To ty? <laughs> Nie, wkręcasz, to nie ty!
Nie, to nie jest głos Patryka, nawet...
O, krzyk jest taki sam! Co to ma być?
To jest najlepsze, co dzisiaj zobaczymy.
Ja chcę, żeby ten Patryk powrócił!
Chyba nie, nie, nie wydostanę się!
Ty! Ty, spadaj. Ta, tak krzyczałeś, że aż soundbar się wywalił.
O nie.
Oh my fucking holy shit.
Jakbym usłyszała...
Fucking holy shit.
Najlepsze jest to, że Patryk mieszkał z jego rodzicami i jakby nie przeklinał po polsku, tylko specjalnie po angielsku, żeby jego rodzice nie, nie czaili.
Bra! Wierzyłam w ciebie!
Ja też wiedziałem, że przejdziesz.
Najbardziej mi się podobało to końcowe.
Wiem, czemu nie zostałem wtedy youtuberem. Nie da się tego oglądać. Kolejny odcinek, kolejna gra jeszcze. Trudne sprawy Minecraft, odcinek pierwszy.
O nie.
Co?
To twoje było?
No.
Ja chyba pamiętam to w ogóle.
Ej, Ej, możliwe, że ja
Możliwe.
wydaje.
też to oglądałam.
Tak. Historia z tym filmem wyglądała tak, że ja pojechałem do wujka do Belgii i nagle zauważyłem, że miałem powiadomienie od Verteza, Magdaleny, Marii, Moniki, takie O G Minecraftowców. Myślałem, że jestem w śnie, bo nie wierzyłem, że takie osoby skomentowały mi filmik. Patrz teraz.
Kraków. Tutaj mieszka Baniku wraz z Wertezem. Pewnego dnia Wertez jej się oświadczył.
Bardzo się cieszę, czekałam na tę chwilę już od dawna.
Ty?
To musiało się tak skończyć. Jestem w nim zakochana po uszy, a on we mnie. Już nie mogę się doczekać ślubu i wesela.
What the hell?
Porwał ją?
Ale krew tryska!
Zamord...
Może, dobra, już wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby...
O,
Zamordował ją właśnie, chcę wiedzieć, kim jest zabójca!
Tak!
Bany, Bany, no gdzie ona jest, kurka wodna, gdzie ona jest?
Ale jaka gra aktorska profesjonalna.
Aresztowany za sprzedawanie narkotyków.
A
A nie za porwanie?
Po dziesięciu rozprawach wreszcie wszystko się skończyło.
O, ty brzmisz jak Patryk.
Teraz Panie Ku i Wertez sobie szczęśliwe i mają się całkiem dobrze.
No.
No.
Dobra, tyle.
Dobrze, że się wszystko dobrze skończyło.
Tak, dobra, teraz y, moja druga piosenka ogólnie, którą zrobiłem w życiu, ale pierwsza taka publiczna. Zgadnijcie tytuł.
Miłość.
Wiktoria.
Zdrada.
Oszukała mnie.
Jestem w tym miejscu.
Pierwszy kawałek.
Dobre.
No racja.
Oryginalnie.
A to nie będzie...
Patrz, jaki opening, stary.
Skończył sikać.
O, o
A kto to miasto?
O, slow-mo. O, uwaga.
Zrobią ci te dzieci po lewo i po prawo, a ja siedzę tu rapuję całą noc, całe rano.
Nagrałem wiewiórę, patrz.
Wiewiórka! Ej, mi się podoba!
Tak, ogólnie y, tr- ciężko zrozumieć, co mówisz, ale, ale może też przez dźwięk chodzi, a nie, a nie o samą
podoba.
chrypka w głosie, jaka-
dykcję, nie? Chrypka i ogólnie reszta całkiem stary.
Sam ten numer miksowałem.
Serio?
Bardzo ładnie, dawaj dalej, chcę słyszeć do końca.
Tak, wpisałem y, how to mix and master in Adobe Audition.
Jest taka prawda, że czasami życie potrafi przyłożyć nóż do gardła.
O, ale jaka fajna metafora.
Tak, tak, tak.
Dobra, nie, bo już nie mogę tego słuchać i to za długo trwa.
A ja się tym wzruszam, jak ja to oglądam, nie wiem, czemu mam taką nostalgię, jak, jak to odsłuchuję.
Mi się bardzo podoba, bo w ogóle y, nie zmieniłeś się za bardzo z wyglądu, a druga sprawa, że bardzo te teksty są takie twoje, nie?
O, no.
Ej, ogólnie teraz jest ważna informacja, bo jestem z siebie dumna, ja nagrałam ten teledysk.
Naprawdę?
Tak!
Ten, co teraz będę puszczał.
A, ten, Sprawdź to.
Teraz, ten, ten.
O.
I miał, i był tu refren mój. Pierwszy refren, który napisałem w życiu.
Że nie będę raperem, bo jestem na to za słaby.
Ja miałem strasznie mało ciuchy, bo chciałem być jakby, myślałem, że fajny przez to, że mam jakieś tam markowe i jakby jak dostawałem jakieś pieniądze, to zbierałem, żeby kupić jedną rzecz na przykład przez sześć miesięcy.
No. Tak.
Jakby jedną koszulkę
Jak ty...
Typowo.
albo coś. Chciałem być fajny, bo w, a w Anglii wszyscy chodzili w takich ciuchach. Miałem siedemnaście lat i nie wiedziałem, o czym gadam.
Dobre to jest.
Ale zawsze jest taki po prostu wiek, gdzie już się myśli, okej, dorosłem, już wiem co, o czym myślę, już rozumiem świat.
Dru...
Gówno rozumiesz w tym wieku.
Tak. O, w sumie to jest fajne, żeby wam puścić drugą y, zwrotkę, bo to jest jakby o tym, jak ja się czułem, y, odkąd mieszkałem w Anglii.
Jedyne miejsce w szkole, tylko tej patologicznej. Nie umiał języka, miał problemy nieliczne. Na przerwach siedział sam, nie miał żadnych kolegów. To historia o mnie, chciałem być gdzie teraz jestem.
Ej, ten tekst jest jedyny dobry,
Ej,
On jest, to jest dobry tekst.
który...
wzruszyłem się, stary, serio.
<laughs>
Mnie przeszły dreszcze aż, serio.
Najlepsze na dreszcze, kurde, jak powiedziałem zero.
Ja mam taką gulę w gardle.
Teraz przejdźmy już do vlogów.
O nie!
Nie, zaraz wrócimy do ciebie.
Please! O, dobrze, że jeszcze nie.
To było od tych trudnych spraw, miałem przerwę jakąś cztery lata i nic nie nagrywałem praktycznie. Tu postanowiłem wrócić, bo się naoglądałem Gimpera. Początek to jest chyba najbardziej cringe'owy początek, jaki zrobiłem w życiu.
Woda.
To jak w atomówkach.
Mąka.
No, chyba tak.
Cukier.
Jakie echo, cukier.
Patrz ile rzeczy.
Oto składniki, które wybrano do stworzenia normalnego youtubera. Ale profesor dodał przez przypadek jeszcze jeden składnik, związek X. I tak oto powstał nowy, nietypowy youtuber, którego brakowało na tej scenie YouTube'a.
Zajebiste!
Witam was bardzo serdecznie, kochani, tutaj Mortalcio, jak możecie zobaczyć moją twarz.
O, ten plakat!
Cześć, Mortalcio.
Jeśli podobała wam się piosenka do zapowiedzi taką tej mojej twarzy, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał.
Mam wbić na dole.
No i tak, pierwszy let's play na moim kanale, w ogóle pierwszy, ale pierwszy to jest kamerką.
Ale wyglądasz teraz tak samo, tylko trochę rozciągnięty.
Cześć i czołem!
Ej.
Cześć, cześć, cześć z, pol z Polski.
Słychać to, nie?
Patrzcie teraz, jak wygląda, jaki ziemniak.
LOL.
Trochę jak S K K F.
Tak!
Już wchodzimy od razu do gry, nie będę przedłużał tego odcinka.
Ale polski pingwin!
Strasznie jest różnica, co?
Angielski.
Droga, kurde!
Mortalcio w szoku!
Debil nie patrzy na drogę, tylko gada z nami, nie? Nie rozumiem takiego. O Jezus!
Ja się przestraszyłam nawet teraz.
Bang! Headshot!
O, to jest takie
To jest Patryk! To jest
To mi zostało! Lecimy dalej.
Tak.
Mój pierwszy vlog, który zrobiłem.
Jaki słodki kiciuś!
O, mama. Mama. Ale koalicja filmu, co?
O, mama.
Jaka ładna mama! Pozdrawiamy mamę Mortalcia.
Tak jest.
Teraz
No. Za czasów, kiedy jeszcze można było dodawać takie podkłady.
Chyba nie.
E, e, taki fajny krajobraz, nie wiem, czy tam widzicie, a on jeszcze zaraz puszczę taki fajny.
Ale krajobraz ładny.
Jesteśmy na jakimś fajnym moście.
Pa, jaki montaż stary.
To jest grane?
Jedziemy do e, w stronę Jeleniej Góry.
Gdzie wyjechaliście?
Zielonej Góry.
O.
Ej, ale byłeś y, grubszy.
No tak, pierwszy
Na twarzy.
Przejdźmy może do czegoś bardziej interesującego i zobaczycie Wikę sprzed pięciu lat.
O.
No to
O, to u mnie w domu. O nie! Jaka słodka! O nie, ja już tu będę mega dziwnie.
Hej, kochani, tutaj znowu ja z kolejnym odcinkiem. Tym razem mam gościa dla was.
Jaki słodziak!
A byliście tu razem?
Nie.
Cześć! I zrobimy sobie dzisiaj taki challenge, e, jak to się nazywa po angielsku? Try not to laugh. Będziemy mieć takie klip.
Podobała mi się w ten dzień.
Ja widać było.
Widać, no.
Co?
No.
Serio?
Nie, widać, że się lubicie.
Tak. Mają się ku sobie.
Tak.
Tak.
Mięta.
Nawet spojrzenia Wiki na Patryka.
Montaż też był na wysokim poziomie.
Ale my w ogóle nic nie gadaliśmy na tym filmie.
No jak mieliśmy gadać z buzią pełną?
Ale... A, ty mi tak specjalnie zrobiłeś chamie.
Ja pier...
Napluł mi na twarz.
Aha, no jasne.
Dobra. O.
O, już wtedy.
Nie, mówię wam, tu już coś było na rzecz, ale oni nie chcą powiedzieć.
Nie było nic.
Przywaliła mi jajo i nagrywała ziemię. Po! Jakie outro! Zapomniałem o tym.
Ej, bolą mnie policzki od śmiania się, serio.
Widać było, że się trochę stresujecie, ale że się tak przełamujecie, to jest w ogóle turbo cute.
Tak.
No i to były nasze początki, proszę bardzo.
Już nie jestem sobą od tamtego incydentu. Radosny chłopak dotarł do tego momentu. Moje wewnętrzne ja chłonęło całe moje życie. Resztki własnego potu zostawione na tym bicie.
Ale już widać przeskok moim zdaniem.
Tak.
Nie, totalna profeska.
tak.
Gotowanie z mortalcem rozpoczęte. rozpoczęte.
I like it.
No, byliście już w związku.
Tu już jesteśmy nieoficjalnie.
Sałatka pewnie.
To już jesteś cały
Tak.
O! Patrz, co jest w lodówce! Majonez kielecki!
O, i umyj ręce, nie?
Dobra, ale ja nie będę dotykała.
Cofnął.
Daj mi spokój, dobrze?
Ciao.
Nic się nie zmieniło.
Tak.
Spokój, dobrze.
Mm.
Nie, tego filmu nie oglądałem przed pokazywaniem wam.
Kocham, chciałabym, żebyś mi nadal tak robił. Czemu ja tego wtedy nie doceniałam, ale głupia byłam.
Jak roller coaster jakiś.
O!
Jakie przejście w montażu, wow.
Gdzie skarpetkami zmienił.
Patrz!
Wow!
Halo, halo, telefon dzwoni, siedzę z kumplami, dzwoni do woli.
Drift jak
Jarisko!
Ale gówno tam wychodzi, to był
No to teraz mamy drugi najpopularniejszy mój numer.
I to jest piosenka.
I ogólnie?
To jest mega jakby kochane wszystko, co ty tam napisałeś i to wszystko.
No i to w ogóle tak. Ale tune skacze.
Zmieniam kierunek, ty tam stoisz na zakręcie. Mam ostatni warunek, czekaj na mnie też na mecie.
Próbuję, wiem co ona czuje. Widok jest mi wciąż
Zostaw
Zostaw ręce!
Jeżeli oni kiedyś się rozstaną, to ja nie
Nie wierzę w miłość!
Dwa miliony wyświetleń!
Wow.
Przybliż swoje usta bardziej zamiast składać więcej
Super! Jakbym zobaczyła to w wieku szesnastu lat, to bym pomyślała sobie, Boże, chcę, żeby jakby moja miłość tak wyglądała.
Książę na białym koniu normalnie.
Tak!
Ogólnie podczas tego teledysku Wika robiła spinę, że jest jej za zimno i chce wrócić do domu.
Tak było, tak było.
Hajsu nigdy tu nie było, więc ja o nim nie nawijam. I rodzice harowali, żebym ja mógł się rozwijać z tego miasta.
No to w moim stylu!
Nikt nie lubi. No bo coś już osiągnąłem, no i wyrosłem na ludzi.
Proszę, to jest publiczne?
No.
Dobra.
Fausti dodaje do playlisty.
Tak! Tak mi się to podoba, że ja muszę to pokazać mojej mamie, która jest wielką fanką Patryka.
O, pozdrawiamy mamę Faust. To jest jeden z tych numerów, który zawsze w sercu trzymałem, więc...
O, ale się stresuje jak to bardzo.
Ej, serio? Ale to jest dla mnie nieprzyjemne.
Dla mnie też.
Ale stres.
Co?
Ja najbardziej widzę chyba współczuję.
Ja jestem tam, u góry. Tam widzisz, taka osoba, tu nad Patrykiem.
Lecimy tu!
Patryk, spokojnie, spokojnie! Wąsko te ręce!
Spokojnie,
Opuszczaj... Tak!
Teraz spokojnie, odepnij!
I tu chciałem...
Nie!
Tak się denerwuję, że gryzę paznokcie.
Z linii ciosu schodzisz, żebyś nie stał naprzeciwko niego. Ciosy, Patryk!
Strasznie mało biłem w tej walce.
O, o, siadło, o, przewróciło go.
Spokojnie, Patryk, spokojnie, odepnij!
Uderz, uderz!
O,
Wal! Wal!
Spokojnie, Patryk!
Idziesz po siatce! Nogę zapleć! Nogę, Patryk!
Patryk chciał widowiskowo po prostu, no i tyle.
Wstawaj! Wstawaj!
Ja pierdzielę.
Po co ty się szarpiesz?
Nie szarp się tak! Jak mówimy ci, mówimy ci góra, to wstawaj!
Ale niesamowity film, serio.
Prawą Usta w lewo.
Prawa łapa!
Taki prawy mocny.
O to!
Tak! I do niego, dawaj, tak! Ale spokojnie!
Dobrze, oj, dawaj go!
Anakonda!
Dobrze, ale dostawał!
Odepnij!
Patryk, jak coś.
Ja!
Poddałeś go ostatecznie.
No.
Brawo! Brawo, Patryk!
No ja nie mogę się doczekać, kiedy zobaczymy takie coś na żywo.
Oj, oj, oj.
No.
Musiałbym do treningu wrócić.
Brawo.
Ogólnie Fausti już całego paznokcia sobie zdjęła.
Tak, tak, w ogóle y, tak.
Emocje do mikrofonu chcę wylewać, pomóc komuś, a ty znowu pytasz, skąd u mnie ta łezka, tak jak twoje.
Bardzo mi się też podoba. Kolejna do playlisty.
Ładnie, znowu dreszcze miałem, serio.
Nie no. mogę się doczekać najnowszej.
Nadszedł ten moment.
No dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Dawaj ją!
Ogólnie ten nowy numer, który teraz powstał, jest specyficzny, coś innego, jakby, znaczy...
Mosquito rap.
<laughs> Próbuję nowych rzeczy na nim i nowych brzmień.
Eksperymentalny.
O, tak, o. Eksperymentalny. Numer się nazywa G T A. Chciałem zrobić taki numer o tym, co miałem wcześniej, to te, te moje wszystkie <laughs> myśli, które mam w głowie. Taki bardziej smutny.
O.
Na drillowym bicie. I ogólnie historia tego numeru jest taka główna, że jak słyszeliście pewnie na numerach, jak byłem w Anglii w tej szkole patologicznej, to jakby no byłem bity i wyśmiewywany, wyśmiewany i dowiedziałem się, że chłopak, który mnie wyśmiewał, trafił do więzienia za napaści z nożem.
Wow.
I to jest numer taki, że, że ja wyrosłem na ludzi, a oni siedzą i zobaczycie.
Kurde, mocno to brzmi, już mam ciary.
Dawaj, dawaj to.
I za klip, y, za nagranie klipu odpowiadał Maciuś.
O!
A ja montowałem.
Za mało lata byłem gnębiony, opluty, wyśmiany. Wracałem do domu, patrzyłem się w dół. Chciałem uniknąć i mamy i taty, bo nie chciałem nigdy, by czuli ten ból. Zawsze chciałem być blisko, blisko was. G T A, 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 A. Wiecie dzieci, czemu rap?
Ja.
Wow! Chciałem być blisko, blisko was. Z dala od tych, którzy chcieli tylko kraść. Zawsze chciałem być blisko, blisko was. Z dala od tych, którzy chcieli tylko kraść. Oni siedzą, a ja...
Ale to będzie viral.
Powiedz, ile youtuberów tak jak ja wylewa tyle tych emocji na track. Ja wolę nawijać o śmierci. Dlatego dziś daję historię na faktach.
Te wszystkie nowe rzeczy po prostu tak idealnie pasują do twojego stylu. Sztos!
Ale taką szczerą opinię, bo ja lubię takie fest szczere, żeby wiedzieć, co ulepszać i co nie do końca wam siedzi.
No dobra, słabe było, no.
No dobra, tak szczerze zafałszowałeś w minuta dwadzieścia trzy. Nie, przemocne, serio!
Nie wiem, mimo że jakby nie jestem dziewczyną Patryka ani nic, ja się czuję taka dumna z niego!
Klip, mua. Kinia, o wiadomo.
Nie poczułam ani razu jakiegoś takiego, takiej rzeczy nieprofesjonalnej. To wszystko dla mnie jest w ogóle, jakbym oglądała serio jakiegoś topowego rapera polskiego.
Ujęcie z dzieciakiem i z na zmianę.
Tak.
Tak.
Wow, naprawdę.
Wow. Nie wiadomo, ile z tego wy zobaczyliście, z tej reakcji, bo nie chcę zaspoilerować całego kawałka, na pewno było kilka.
Zobaczyliśmy wiele.
Ale wiecie co robić, no musicie wbijać na kanał Patryka, no każdy z was teraz zostawia suba, każdy z was teraz wbija na nutkę, każdy z was pisze komentarz pod nutką, każdy z was zostawia lajka pod nutką i robimy ogień.
Rozpierni!
Tak jest!
Patryk, zasłużyłeś!
Stresowałem się tym odcinkiem, ale się cieszę i się do mnie i widzimy się o siedemnastej jutro tutaj.
Jutro. Pa!